Wyobraź sobie, że stoisz u progu fascynującej przygody biznesowej. Postanawiasz otworzyć sklep franczyzowy. To jak dołączenie do sprawdzonej ekspedycji z mapą skarbów w ręku. Twoja podróż do świat zarządzania projektami właśnie się zaczyna, a pierwszym etapem jest inicjowanie projektu. Tę fazę projektu można porównać do planowania wielkiej wyprawy. Musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz, co chcesz osiągnąć i jakie przeszkody mogą stanąć na Twojej drodze. W przypadku Twojego sklepu franczyzowego zaczynasz od precyzyjnego określenia celów. To jak wyznaczanie punktu na mapie, do którego chcesz dotrzeć. Twoim głównym celem może być otwarcie rentownego sklepu w określonej lokalizacji w ciągu ustalonego czasu, powiedzmy 6 miesięcy. Ale to nie wszystko. Chcesz, aby Twój sklep osiągnął konkretne obroty, zadowalał klientów i był dobrym miejscem pracy dla Twoich pracowników. Te cele są jak drogowskazy, które będą Cię prowadzić przez cały projekt. Równie ważne jest określenie zakresu projektu. Przypomina to wyznaczanie granic terenu, który zamierzasz eksplorować. W Twoim przypadku zakres obejmuje na przykład znalezienie odpowiedniego lokalu, jego adaptację zgodnie ze standardami franczyzodawcy oraz rekrutację personelu i organizację otwarcia. Warto jednak pamiętać, że są rzeczy, które pozostają poza Twoim zakresem. Na przykład tworzenie marki czy opracowywanie głównych procedur operacyjnych. Gdy już wiesz, dokąd zmierzasz i jaki teren będziesz eksplorować, czas rozejrzeć się dookoła i zdefiniować wszystkich, którzy mogą wpłynąć na Twoją podróż lub być pod jej wpływem. To analiza interesariuszy. W Twoim projekcie kluczową postacią jest oczywiście franczyzodawca. Jest jak przewodnik, który dostarcza mapy, ekwipunek i wiedzę niezbędną do przetrwania w dżungli handlu detalicznego. Musisz ściśle z nim współpracować i przestrzegać jego wytycznych. A to nie jedyny interesariusz. Są jeszcze Twoi przyszli klienci, mieszkańcy okolicy, którzy będą odwiedzać Twój sklep. To lokalna społeczność, której wsparcie jest bardzo istotne dla Twojego sukcesu. Musisz zrozumieć ich potrzeby i oczekiwania. Może się okazać, że w Twojej okolicy ludzie oczekują sklepu z określonym asortymentem lub godzinami otwarcia. Nie możesz też zapomnieć o swoich przyszłych pracownikach. To Twoja drużyna, z którą wyruszasz na wyprawę. Ich motywacja, umiejętności i zaangażowanie będą niezbędne do efektywnego działania. Musisz zadbać o ich potrzeby, zapewnić odpowiednie szkolenia i stworzyć przyjazne środowisko pracy. Inni ważni interesariusze to właściciel lokalu, w którym planujesz otworzyć sklep, lokalne władze, które będą wydawać niezbędne pozwolenia, a nawet konkurencja, czyli inne sklepy w okolicy. Każdy z nich ma swoje oczekiwania i może wpłynąć na Twój projekt. Musisz być jak dyplomata, umiejętnie zarządzający relacjami ze wszystkimi tymi grupami. Z tą wiedzą jesteś gotowy lub gotowa do stworzenia karty projektu. To jak sporządzenie oficjalnego dokumentu podróży dla Twojego przedsięwzięcia. Karta projektu to nie tylko formalność, to potężne narzędzie komunikacji. Zawiera esencję Twojego projektu. Cele, zakres kluczowych interesariuszy, główne ryzyka i szanse oraz wstępny budżet i harmonogram. Jest niczym mapa skarbów, którą będziesz się posługiwać przez całą podróż. Ostatnim elementem inicjowania projektu jest studium wykonalności. To sprawdzenie, czy masz wszystko, czego potrzebujesz do tej podróży i czy ta wyprawa ma sens. Analizujesz różne aspekty projektu. Techniczne, czy lokal spełnia wymogi franczyzodawcy, finansowe, czy projekt będzie opłacalny, prawny, czy spełniasz wszystkie wymogi prawne, operacyjne, czy będziesz w stanie efektywnie zarządzać sklepem i marketingowe, czy jest wystarczający popyt na Twoje usługi. To moment, gdy Twój entuzjazm spotyka się z twardą rzeczywistością. Musisz dokładnie przeanalizować potencjał rynku, konkurencję, koszty adaptacji lokalu i prognozy finansowe. To jak studiowanie map, sprawdzanie pogody i analizowanie możliwych tras przed wyruszeniem w daleką podróż. Może się okazać, że Twój wymarzony lokal wymaga zbyt kosztownej adaptacji, albo że w okolicy jest nasycenie podobnymi sklepami. Ale nie zniechęcaj się. Ta wiedza pozwoli Ci uniknąć kosztownych błędów i zwiększy Twoje szanse na sukces. Pamiętaj także, że w przypadku franczyzy, takiej jak na przykład Żabka, na każdym etapie tej podróży możesz liczyć na pełne wsparcie. Inicjowanie projektu to fascynujący proces, w którym Twój pomysł na własny biznes zaczyna nabierać konkretnych kształtów. To fundament, na którym będziesz budować w kolejnych etapach zarządzania projektem. Dobrze przeprowadzone inicjowanie projektu daje Ci jasność celu, zrozumienie otoczenia, solidny plan działania i pewność, że Twój projekt ma realne szanse na sukces. Pamiętaj, że inicjowanie projektu to nie jednorazowe wydarzenie, ale proces. Może się zdarzyć, że będziesz musiał wrócić i dostosować niektóre elementy, gdy z czasem zyskasz nowe informacje lub zmienią się okoliczności. To normalne i świadczy o Twojej elastyczności jako menadżera projektu. Kluczem jest znalezienie równowagi między dokładnym planowaniem a gotowością do adaptacji. Kiedy zakończysz etap inicjowania, będziesz mieć jasną wizję swojego sklepu franczyzowego. Zrozumiesz jego otoczenie i zyskasz solidną podstawę do rozpoczęcia szczegółowego planowania. To ekscytujący moment. Twój projekt oficjalnie się rozpoczął.
A Ty jesteś gotowy lub gotowa, by prowadzić go ku sukcesowi. Przed Tobą wiele wyzwań, ale także ogromna satysfakcja stworzenia własnego biznesu. Życzę Ci powodzenia w Twojej przedsiębiorczej podróży i zapraszam na kolejne etapy, do kolejnej części kursu.